Muszę się wspinać do góry. Oh man, moje itemki, mam nadzieję, że nadal co? Ej, ty! Ty, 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 cwaniaku! Pozwoliłem wam tu skakiwać! My god, ile ich jest! Na szczęście mam... O nie, nie, nie! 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 Nie wiem, ziom, ale jak my dajemy... Aaaa! Aaaa! Wciskają się na chama! Jakby był tylko jeden, to by było okej, ale jest ich za dużo! Najwyżej stracimy wszystko, co zdobyliśmy. Jak nie da rady, jak nie da rady, możliwe, że wszystko, wszystko stracimy. Oni też się goją, nienawidzę ich, że się goją. Nikogo jeszcze nie zabiłem. Oni tak, podchodzą, biję ich, uciekają i się goją. Tak, jednego prawie zabiłem. Tego zabiję, jest, okej, jeszcze jeden. Już jeden z góry, jeszcze jeden z głowy. Okej, nice. Okej, wow, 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 za blisko, za blisko, ziom! Oddal się, oddal się, elo! Oddalcie się! Nie mam jedzenia! O tak, bo nie umrę z głodu. Mam ten. Spoko. Okej. Get the hell out of there, son. No, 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 no. Okej, musimy wyjść przez okno. Niestety itemów nie zdobyliśmy z powrotem. Lipa. Czy będę nagrywał dinozaury? Będę dzisiaj nagrywał z dinozaury, tak. O, muszę zobaczyć. Nasze itemy, ziomeczki, nasze itemy przepadły niestety. Trudna sprawa, zdarza się czasami. Nic na to nie poradzimy. Może trzeba było... Kurde, zostało nam 4 żelaza. Trudno. Nie wiem jak wy, ale jak ja sam gram na modpackach, to mi się nudzi. A grałeś na Pingwin... A nie grałeś jeszcze na Penguin Pack 4, dlatego. O lol, ziomeczki. Ale lipa. Muszę wam przyznać, że zrąbałem trochę. Trzeba było... A czekaj! Czy jednak lepiej... Yes! Yes. Cofamy do backupa, bo tam mieliśmy dużo rzeczy. Tak, mieliśmy dużo rzeczy. Może nie mieliśmy tyle levelu, może nie mieliśmy zenchantowanych rzeczy, ale mamy itemy, które znaleźliśmy. Yes, okej. Więc gdzie to jest? Zapisaliśmy budynki. I no. Widocznie, ziomeczki, nie byliśmy przygotowani na to, co nas czekało tam. Cofnęliśmy się do backupa i to jest całkiem spoko. Cofnęliśmy się do backupa bardzo dobrze. To jest bardzo blisko naszego domu, więc jak będziemy tak naprawdę gotowi, żeby sam powalczyć z tymi mobami, które są mega OP, tak bardzo OP, że nie wiem, czy ja w ogóle widziałem takich OP mobów, ale są bardzo, bardzo OP. Więc będziemy z nimi walczyć w jakimś innym dniu może, jak już będziemy ogarnięci. Chciałbym poszukać miasteczko Millionaire, bo w tej chwili, szczerze mówiąc, nie widziałem żadnego miasteczko Millionaire. Nie wiem, czy pamiętacie Millionaire NPC mod. Mamy nowszą wersję teraz, dodaną tutaj do Penguin Packu 4. I bardzo ciekawa sprawa. Bardzo ciekawa sprawa. Tutaj właśnie są miasteczka, musimy robić questy, rozbudowywać te miasteczka, żeby były większe, pomagać im, wiesz, bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Zapomniał o save'ie. Nie zapomniałem o save'ie. Pingwin Boss ma 300 HP.
Nice. Ja tam nie idziemy tam. Nie idziemy tam, nie idziemy tam. Nie zapomniałem o save'ie, tylko chciałem, wiesz, zdobyć swoje itemy z powrotem bez musienia cofać do save'u, ale muszę powiedzieć, piękne tereny się tutaj generują też. Idziemy do domku. Gdzie jest nasz domek? Budynki, latest death. Możemy skasować latest deaths. Już tak? I wow! Nie zapisaliśmy swojego domku. No spoko, całkiem spoko. Możemy zapisać nasz domek. Idziemy tam w kierunku naszego domku teraz. Zapiszemy wszystko i będziemy ogarniać. Ups. Wow, niedźwiedź tutaj jakiś. Miś polarny jakiś tutaj. Jesteśmy jednak dalej od domku niż myślałem. Myślałem, że jesteśmy o wiele bliżej. Widocznie nie. Tu mamy nic. Myślałem, że dungeon. Jak to będziesz, to nie będziesz. Subskrybenci moi. Nie ogarniam, co wy tutaj do mnie piszecie. Ale mam szczęście, bo cały czas wyczytuję to, co mówię. No akurat, wiesz, akurat tak, nie wiem, zerkam na twoje. Na jakich shaderach grasz? Właśnie pokażę ci. Pytasz się? Gram na tych. Tada, te właśnie shadery. Macie wszystkie shadery w grze. A, ogólnie to są Sonic Ether Shaders, ale jak pobierzecie Penguin Packa, będą dwie wersje, mam nadzieję. Jedno z shaderami, jedno bez. Dla tych, którzy nie mają super kompów, bez. Ci, którzy, wiesz, ich komp może wyciągnąć na sobie shadery, to będzie z. Więc całkiem spoko. A na Minecraft Starsach będzie to, co ludzie, youtuberzy wybiorą, bo tak, będziemy grać na Penguin Packu na Minecraft Starsach. Dlatego będzie zajebiste, ale nie mówię wam nic więcej, bo to jest co tajemne, sekretne sprawy. Okej. <clears throat> Myślę, że warto zrobić już tutaj jakieś wejście do naszego domku, więc zrobimy wejście. Wiem, że to nie jest jakiś stały domek, ale będzie bezpieczny, będzie nasz pierwszy domek, taki ładny. Zawsze warto mieć taki pierwszy ładny domek. Muszę podziękować koleżance Oli, ponieważ przez nią nauczyłem się trochę budować. I mam nadzieję, że jeszcze w przyszłości, bo ona też będzie w serii Minecraft Stars, również jako Mandzio, Rezi, pełno innych youtuberów, których jeszcze nie zaprosiłem, ale tylko z tymi, wiesz, bliższymi, na przykład Mandzio, Rezi i Blow i tak dalej, tylko im powiedziałem, Delty też będzie. Oh my god, to będzie taki hardcore seria. I to są tylko ci z moich kumpli, których znacie bardziej, a będą o wiele więcej youtuberów, wiesz, tacy mniejsi, którzy... Oh, you idiot! Masz szczęście, kurde, pomyśl, co ty robisz, lawę wylałeś w domu. Ja pierdzielę. Debil, po prostu...
Totalny nieogar. Lol, okej, mamy żelazo. Wsadzamy wszystkie żelaza. 59 żelaza do przepalania. Wgraj jakieś mody z pingwinami. Mieliśmy ostatnio mody z pingwinami. Nie były za ciekawe, szczerze mówiąc, więc nie będziemy ich wgrywać dalej. Okej, teraz rzucimy tutaj wszystkie jakieś takie niepotrzebne rzeczy. Tu będziemy budować, budować, budować. O, to też będzie do budowli. A takie właśnie zwykłe, to możemy wsadzić do innej skrzynki. To też. Jakieś duperele to... No. To tutaj. Szczerze mówiąc, to wszystko powinno być w tamtej skrzynce, a tutaj powinno być inne rzeczy, więc spróbuję to właśnie przenieść, jak mogę. Okej. Zbieramy, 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 zbieramy. Nie ma miejsca akurat. No i wsadzamy tutaj wszystko, co nie potrzebujemy. Takie, to będziemy przepalać jednak, to wezmę ze sobą. Ten pocket knife też, mam dwa pocket knife, więc jeden wystarczy. Ale wsadzimy ten naprawiony tutaj. Dirty, skrzynki, ten miecz na pewno będzie nam niepotrzebny zaraz, bo będziemy tworzyć właśnie nowe i lepsze miecze. Kanwasy są potrzebne? Możliwe, że są potrzebne. A w plecaczku co mamy? Uuu, diamenty, jedzonka, węgiel, minecarta. A, to nie jest ten minecart, który stworzyliśmy przez pomyłkę na szczęście. I mamy wiaderko wody. Przyda się, jak będziemy chcieli jakąś farmę czy cokolwiek ogarniać. Powinienem zrobić więcej skrzynek już, szczerze mówiąc. Mam jedną skrzynkę tu. Można skrzynki obok siebie postawiać? Można. I robi się podwójne. Jesus, pingwin, jaki nie ogar. <laughs> Chciałem pojedyncze, teraz wygląda tak dziwnie. Ale może być. Jeszcze to rozbudujemy. Szczerze mówiąc, myślę, że to wszystko będzie wyglądać kompletnie inaczej z czasem. Okej, co tu jeszcze mamy? To idzie tu. A, to właśnie mieliśmy wziąć, a to i to idzie tutaj. Wszystko idzie tutaj. Możemy wsadzić tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jedzonko do smażenia, proszę bardzo. I kolejne mięsko też będzie zaraz do smażenia. Skóra może iść tutaj i to też. Okej, idziemy na dwór szybko zrobić tą cząsteczkę budowli, o której mówiłem wam. Musimy mieć do tego schody. Więc zrobimy sobie schody. Tarara, schody. Raz, dwa, trzy, cztery. Myślę, że wystarczy schodów. Jedzenia nie mamy właśnie przy sobie w ogóle. Gdzie jest to jedzenie? Super steaki, nice! Moje ulubione. Będziemy smażyć stejki. I no, kładziemy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I teraz musimy chyba zmienić wygląd tego. Raz, dwa.
Raz, dwa. I zrobimy tak, tak i tak. <laughs> Słabo. A! Zombie! Go away! Okej. Może przyznam, jednak może próbowałem je uczyć, ale chyba się nie udało za bardzo z tego, co widać. <laughs> Co to jest? Czekaj, może jeszcze ten, może to musi iść tutaj? Nie jestem przekonany, nie jestem przekonany. Nie jestem przekonany, że jestem jakimś budowlaczem. Skoczymy tu. Może jeszcze to i to. Fuck's sake. Podaję się z budowlami, nie umiem budować. Fuck the system. Daj mi ten drewnu. Nie, może być tak na teraz i w środku tego też tam nie chcę. Ej, chodź tu. Ślimaczku. A, ale może być. For fuck's sake! Możemy spróbować takie coś. Nie, to wszystko wygląda tragicznie. Zepsuję to wszystko, bo nie lubię. Daj tu, daj tu, daj tu. To może iść tutaj w sumie, bo drzwi będą. Siema, Pingwin. Co tam u ciebie? Jak sprawa z pająkiem? Jak mówiłem na początku odcinku, znalazłem pająka, cwaniaka, czekał na mnie. I go wyrzuciłem na dwór, bo ja nigdy nie lubię. Taką miałem ochotę, żeby go splaszczyć po prostu, ale nie zrobiłem tego, bo nie wiem, to po prostu nie jest w mojej naturze, żeby takie rzeczy robić. Szanuję wszystkie życia, nawet jak to jest głupi pająk, który w sumie nie dąży do niczego, ale kurde, jak myślisz, według mnie, jak myślisz, że możesz zabić pająka, to można wszystko zabić, człowieka i tak dalej też, bo jak się różni, wiesz, gdzie się różni życie, wiesz, robaczka do nas, według mnie, nie? Nie musicie się zgadzać z tym, ale ja tak uważam po prostu. Okej. No i to będzie taki domek. O, nie jest tak źle, przyznam, nie wygląda tak źle. Zobaczę, jak to wygląda. Zrobimy jeszcze, o, wiem, co zrobimy. Tutaj takie coś, jedno okienko. Tu będzie takie jedno okienko. Raz, żeby po prostu nie było takie chude z przodu, nie? Bo wygląda strasznie marne z tego, co zrobiliśmy do tej pory. I zrobimy tutaj... Nie! <laughs> Zrobimy tutaj tak. Nie, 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 nie pasuje mi. Może tutaj musi iść to. Może być, może być jednak. Może być jednak. Co myślicie, ziomeczki? Może być, nie? Takie całkiem spoko. I jednak tutaj będę budował do góry i do góry. Tam chyba zrobiłem inaczej. Tak, zrobiłem totalnie inaczej. Tutaj do góry i również tutaj do góry. Teraz chyba będzie wyglądać troszeczkę lepiej. <gasps> Yes! O, mam fajny pomysł. Może i to nawet ładnie wyglądać. Co wy na to? Co wy na to? Zobaczymy.
Okej. Raz, dwa. Całkiem spoczko, myślę. Tylko trzeba to wykopać troszkę na górze, bo wtedy będzie fajnie wystawać ze skały, bo teraz nie wystaje w ogóle ze skały i właśnie to jest problem. <laughs> A jak wykopiemy, to nawet ładnie będzie. Go! <gasps> Wilkołak, fuck. Wrzucamy go do dziury. Come on. On jest słaby jednak. W porównaniu do tych mobów, którymi się biliśmy wcześniej, to wilkołak nic nam nie zrobi. Tylko że jest za gruby, żeby wejść do dziury. Fuck! Okej, wbijamy na chatę. O nie, może się myliłem, może za szybko mówię. A! Zapraszam. Proszę pana, domek jeszcze nie skończony. Nie zapraszam jeszcze do wbijania tutaj do mnie. Mamy złoto, więc będzie złoty miecz zaraz. I będzie również żelazny miecz. Złoty miecz zrobimy. Będzie dobry przeciw właśnie naszym przyjacielem. Czy naszym... Ugh, polski język. Naszemu przyjacielowi. Będzie dobre przeciw naszemu przyjacielowi tutaj, który stoi przed drzwiami. To będzie na creepera. I złoty miecz będzie na właśnie tego drugiego kumpla. Ale tu bije, super. Ging! I creeperka nie ma. I tego ziomka nie ma. Super. Weźmiemy to i idziemy na dwór dokończyć początek naszej. Uuu, złote jabłko! Super, bardzo się przyda, jak będziemy właśnie walczyć z tymi trudniejszymi mobami, myślę. Co do kończenia jeszcze. Tutaj musimy przebudować to też, przebudować to. To będzie tutaj okienko. Więc możemy zrobić takie po prostu miejsce, gdzie można iść, zobaczyć, co się dzieje na dworze. Zrobimy też żelazny kilof szybciutko, bo bardzo, bardzo się przyda, ziomeczki. Raz, dwa, trzy. I właśnie tak. O, super. Jak coś, robię mieszankę budowli i zwiedzania miejsc na takich live'ach, ponieważ nie będę te live'y wstawiać na YouTube'a, a nie chcę za dużo ciekawych rzeczy robić na live'ach, żebyśmy mieli więcej do robienia na odcinkach na YouTubie, bo będę prowadził też live'y z Minecraft Starsów, kiedy to będzie dostępne i gotowe, więc będzie o wiele dużo więcej live'ów i to myślę, że nie tylko ja będę robić te live'y, ale i również inni YouTuberzy. Nie wiem, zobaczycie, nie chcę wam, jak powiem za dużo, to wszystko się wyjaśni. Ja chcę zostawić to w tajemnicy jeszcze w tej chwili, bo dopiero się wszystko szykuje. Nie jest źle, powiem tak, nie wygląda tragicznie. Wygląda nawet ładnie na początek. Zrzucimy, nie wiem, że nie jestem jakimś mistrzowym architektem, przepraszam was za to.
Ale nic na to nie poradzę. W sumie to tutaj spadło. Mamy, okej. A czy my zrobiliśmy tam trzy schodki, czy... Aha, okej. I tutaj będę musiał jeszcze zrobić te schodki, żeby były przez tą całą ścianę. Spoko. Czy podbudujemy się dirtem? Nie wiem, czy wystarczy nam schodków w ogóle do końca. To jest pytanie. Tutaj będzie to. Teraz wychodzi właśnie ze skały, tak jak chciałem. I <laughs> nie umiem budować. I nie wystarczy. Musimy jeszcze jedne schodki zrobić. Fuck! Okej. Idziemy zrobić te schodki. Schodeczki. Schodeczki jedne robimy, wtedy idziemy. Coś było, co miałem sprawdzić. Coś było, co miałem sprawdzić. Nie pamiętam co, ale przejdziemy się do różnych miejsc, bo są ciekawości, które jeszcze nie sprawdziłem, które chciałbym sprawdzić. Super. Jest dokładnie tak, jak chciałem. Jak jeszcze wykopiemy tam nad górą? Nie jest dokładnie jak chciałem. <laughs> Nie jest dokładnie, ale jest okej. <laughs> Pewnie Misilia się ze mnie śmieje. Bo Misilia widziała tą budowlę, co mamy na naszym prywatnym Penguin Pack multiplayer serwerze, na którym gram czasami z dziewczynami i z kolegami. I widziała to i wie, jak ładnie tam zbudowane jest wszystko. Ja taką kupę tutaj zrobiłem, za przeproszeniem. <laughs> Więc przepraszam, że takie coś, takie gówno wybudowałem. Ale jest okej, jest okej, jest okej. Dziękuję, ziomeczki. Co to mam? Więc od razu wziąłem kartę i kupiłem. O czym wy gadacie na czym czasie? Ja patrzę, ja myślę, może ktoś będzie miał jakieś ciekawe pytanie dla mnie, a jak gadacie o jakichś kartach telefonicznych. Spoko, jak to, wiesz, wasza opcja, co tam robicie. Robimy zbroję. Idziemy w świat, bo już mamy dość tego siedzenia w domku, myślę. Zrobimy zbroję. Zrobimy spodenki. Zrobimy headgeara. I zrobimy buciki. Nice, buciki mamy. Mamy zbroję, mamy diaksowy miecz, mamy złoty miecz. Co jeszcze, coś jeszcze potrzebujemy? Chyba nie. Chyba nie. Zrobimy śmietnik. Gdzie możemy zrobić śmietnik? Zrobimy śmietnik tutaj, czyli po prostu dziurę, gdzie będziemy wrzucać nasze... Nie ubrałem tego. Nasze niepotrzebne itemy. Ciekawe, czy jest modyfikacja tutaj, gdzie przepala się... Nie, nie ma tutaj. Myślałem, że jest modyfikacja, przepala się to na skórę, ale niestety nie ma. Tutaj wrzucimy niepotrzebne itemy. La, da, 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 da. Zostaje, zostaje. Złote jabłko na wszelki wypadek, zawsze dobrze mieć. A resztę wrzucamy. Muszę wgrać inventory tweaks tutaj, bo tak... Lubiałem organizować mój ekwipunek i wszystko, a teraz nie mogę. Skoro to się jeszcze pali... Skoro to się jeszcze pali, to wrzucę to, bo mamy jeszcze od lawy pół wiaderka. Czemu nie wykorzystać to do przepalenia? Myślę, że mamy trochę zbroi. Myślę, że jesteśmy... A, drzwi jeszcze trzeba zrobić, zanim wyjdziemy. Okej.
Już znikły itemy? A może nic nie wyrzuciłem. Zrobimy szybciutko drzwi i wtedy możemy wyjść. Wtedy możemy wyjść. Drzwi się robi tutaj. Super. Drzwi pamiętam, jak zrobić, tylko czemu 10 bloków wziąłem, to już nie wiem. Gdzie są drzwi? Wsadziłem je. Super. Brawo, pingwin. <laughs> I teraz jest... Słabo. Słabo. Słabo, bardzo słabo. Nie wygląda ładnie. Wiem, co źle zrobiłem. Szybko to naprawię i ruszamy. Wezmę jeszcze te sodeczki tutaj. To musi iść tu. I wtedy mamy tak, tak, tak. I tak. I tutaj rozwalimy te kolumny, zrobimy jakieś kolumny. To miejsce na zwiedzanie, tutaj patrzenie przez okno jednak będzie trochę większe. Spoko. A ja ci stawiłem kurczaka. U, stary! Jaki głodny jestem teraz. Ale bym zjadł, bardzo bym zjadł kurczaka, więc jak stawiasz, ziom, przyjeżdżam nawet to... <gasps> Ziomeczki! Ja może będę w Polsce za niedługo, w Wrocławiu, bo Remek mnie robimy ogólnie, organizujemy kolejny meetup 2014, jak dobrze wiecie. I do tego jest potrzebne, żeby się spotkać z menedżerami sali stuleckiej, hali stuleckiej, gdzie będzie właśnie odbywać się ten meetup. I musimy się spotkać tam z menedżerami i tak dalej, żeby ogarnąć sprawy. Ja myślałem nad tym, żeby przyjechać do Polski od, wiesz, za tydzień czy dwa, jeżeli mi się uda, i zostać przez miesiąc tam, przynieść ze sobą komputer i wszystko i, wiesz, po prostu przyjechać do was, czemu nie? <gasps> Spitkit, nice, okej, ale mamy usmażone jedzonka. Myślę, że możemy spróbować teraz iść tam na dół i spróbować ogarnąć stamtąd jakiś enchanting table, bo mamy złote jabłka, mamy, wiesz, potki na życie i tak dalej. Myślę, że... Okej, to nie był dobry pomysł. Myślę, że damy sobie radę z nimi lepiej niż ostatnim <laughs> razem, myślę. Więc idziemy. Idziemy zobaczyć. Idziemy zobaczyć, czy jest szansa, żeby się z nimi bić teraz. Muszę sprawdzić, czy nie wpadnę nagle. Nie, nie wpadnę, spoko. Trzeba tu zrobić jakieś drabinki czy coś, ale naprawdę. Ale nie wiem, co myślicie na to. Byśmy robili jakiegoś śmiesznego z vloga z Remkiem, jak pójdziemy na parę piw czy coś, nie wiem, co wy myślicie na to, możecie mi napisać. Czy chcielibyście, żebym... Wow, okej. Ty jak sobie miecz, teraz zobaczymy, czy się sprawia. Na pewno będą się goić, będą uciekać, pewnie będą się goić i uciekać, ale mam nadzieję, że przynajmniej parę ich zabiję. Okej, jednego chyba zabiłem. Jest, zabijam ich w końcu! Ale będziemy musieli naprawdę potrzebować przynajmniej jakiś sharpness na tym. Bo zobacz, oni uciekają tam i się goją i tak. Kurde, łuk! Łuk by się przydał. Zenchantowany łuk by był bardzo przydatny w tej sprawie, ale tych szkieletów możemy zabić na luzie, bo oni się chyba nie goją. Nice. I zobacz, oni wszyscy tam uciekli, żeby się goić. Cwaniaki! Cwaniaki wy.
Jaką niespodziankę? To nie była ta niespodzianka. Niespodzianka jest Minecraft Stars, o którym nie mówiłem wam jeszcze wszystkiego. Wiesz co? Idę koksić. Idę koksić. Otwieram drzwi i idę koksić. Myślę, że sobie poradzę spokojnie z nimi. Już, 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 dobrze. Nawet mnie nie atakują. Oni mnie nawet nie atakują, lol. Co oni robią? Oni się chyba, tamci chyba tamtych goją. Tak, tak, tak. Pewnie oni się goją wzajemnie. Spoko. Ale damy radę, spokojnie. Można było też wylać im tutaj lawę, to by było fajny pomysł. Oh yeah, Skeleton Diamond, you're going down, boy! No, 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 no. No, no, nie, nie będziesz się tam goić, cwaniaku. Już się wygoił. Już się wygoił, ale mam mniej HP. Teraz go złapię. Teraz go złapię. Nie. Nie, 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 nie. A! Okej, idzie za mną? Idzie za mną. Dobrze, bo cię zjem tutaj, ziemniaczku, wariacie mały. Goj się, goj, nie dasz rady. <laughs> Teraz jemy złote jabłko. Idziemy skoksić resztę. Super, widzicie, jednak daliśmy radę, ale widzicie, ziomale, jak naprawdę silni są te moby. Pingwin, ty w każdej wersji Pingwin Packa mówisz, że to tylko twój początkowy domek, a potem <laughs> tam zostajesz do końca serii. Wiem, pewnie tak samo będzie z tym, ale mam nadzieję, że nie, bo chcę zrobić lepszy domek. Chcę zrobić lepszy domek. Cześć, czyli ci mnie jakoś nie biją, tak? Ci mnie nie biją. Nie wiem, kto tutaj z tej ekipy mnie bije w ogóle już. Okay, muszę uważać, bo mogą zadać mi krytyczne, krytyczne ciosy. Czy ja mam nadal te potki tutaj? Nie mam. Kurde, nie mam tych potek. Kurde, zgincie no! Nie możecie się tyle goić! To jest nie fair! Mam dodatkowe serduszko jedno, nice. Gincie, gincie, gin, gin, gin. Dobrze, już jednego ściągnęliśmy, nice. <laughs> Yes. Die! Die! Zobaczyli, oni zżarli mi mojego diamentowego miecza, to jest masakra po prostu. 3 HP! 3 HP, ale już nie żyją, praktycznie już nie żyją. Yes! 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 On go ciągle goi! Motherfucker! Motherfuckers! Motherfuckers! On go ciągle goi, muszę tego cwaniaka tam zabić. Ale tamten go broni, dobrze są! Nie dałem rady, nie! Nie, prawie go zabiłem. Wygoił się na fulla? Wygoił się na fulla. Kurde, ale przynajmniej mogę przyjść teraz zamknąć te drzwi. Bezpiecznie. Nice. Wow. Zrobiłem SS i zaraz tam dokleję napis Brothers. <laughs> What? Ja to... Stu, odgapiasz ode mnie domek. O, jesteś. Jesteś. Nie odgapiam, tylko próbuję być taki fajny jak ty i zbudować podobny. Yeah! Now you're going down, motherfucker! You ain't gonna handle this shit. Wow, wow, wow! 1 HP, 1 HP, 1 HP. Ale jest dobrze, damy rady. Zabijemy tego ziomka. I chciałbym więcej robić live'a dla was, ale chyba będziemy musieli kończyć na dzisiaj, bo ja jeszcze muszę nagrać Scribble Notesa. O 20 się pojawia Scribble Notes na moim drugim kanale Polski Pingwin Plus, więc jeżeli nie subskrybujecie tam, albo jak już subskrybujecie i lubicie tą serię, to... O, jedno serduszko. O, nie wiem, czy zryzykować. Yes! Mamy go! Nice. I mamy potkę regeneracji przy okazji. Super. Albo życia chyba zwykłego. Yes. Ale się dobijają tam. Ciekawe ile ich jest. Super, mniejsze pokoje. Tutaj zwykłe szkielety. Yeah! Lubię zwykłe szkielety. Nie, nie lubię. Nie, nie lubię, bo mają zbroję. Zdjęcie bierzemy ze sobą i ogarnęliśmy pierwszy pokój dungeona. Ziomeczki, zarąbiście poszło. 59. Koniec live'a, wiem. Nie chcę kończyć też, ale Scribble Notes musi ktoś nagrać. I to będę ja. Ja będę nagrywać, jak coś. Więc do zobaczenia o 20 na kanale Polski Pingwin Plus na Scribble Notesy. Również dzisiaj nagrywamy dinozaury i Skydena, więc spodziewajcie się Skydena i dinozaurów. A jak się pojawi u mnie na kanale Skyden lub Scribble Notes, Skyden albo dinozaury, to w ten sam dzień zrobimy live z Penguin Packa znów. Żeby, wiesz, bo jak stawiam Penguin Packa, nie chcę w ten sam dzień robić live'a z Penguin Packa, bo wtedy nie ogarniacie, co się działo. Ale wtedy, gdy jest Skyden i jakieś inne gry, to będziemy robić live z Penguin Packa. Będzie cały czas akcja. I przygotujcie się też na Minecraft Stars. Ziomeczki, trzymajcie się. Dzięki za oglądanie live'a, dzięki wszystkim, którzy subskrybowali dzisiaj i ogólnie wszyscy, którzy mnie subskrybują. Kocham was wszystkich, to naprawdę dużo dla mnie znaczy. Pieniądze od subskryberów zbieram, jak nie wiecie, ostatnio kupiłem mamie pralkę, więc teraz pieniądze ze subskryberów, to co przyjdą, chociaż jest bardzo mała ilość, ale z Twitchu ze subskrybenty pieniądze idą wspierać mojej mamie, bo nie wiem, zawsze mi pomagała i mało ma za to, mało została wynagrodzenia, jest naprawdę super osoba, więc następna rzecz to zmywacz do naczyń muszę jej kupić, więc to na to zbieram teraz. Ziomeczki, dzięki za oglądanie jeszcze raz. Subskrybujcie, śledźcie na Twitchu mnie na więcej live'ów. Trzymajcie się i dzięki za oglądanie dzisiaj. Naprawdę był naprawdę spoko i bardzo przyjemny odcinek. Mam dwa miecze. Nie wiem czemu, jeden wychodzi mi z dupy. Całkiem spoko. <laughs> Trzymajcie się. Do następnego. Cześć. Pa!